Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale ByPersona. Słuchajcie, dzisiaj witam się z Wami z samochodu. Tym razem to nie oznacza, że jedziemy na wycieczkę, to znaczy na taką malutką, dlatego że jedziemy do restauracji. No i chcę Wam tą restaurację pokazać, a to dlatego, że jest to taki typ restauracji, który w ostatnich latach kradnie serca Portugalczyków. Tam naprawdę czasami są kolejki i trzeba bardzo, bardzo długo czekać na stolik. I słuchajcie, nie są to restauracje z typowym portugalskim jedzeniem. Także dzisiaj pokażę Wam, co kradnie serca Portugalczyków i jakie jedzenie jest teraz w Portugalii modne. No i myślę, że warto jest do takiej restauracji się wybrać, gdybyście w Portugalii byli. Zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek. Dojechaliśmy już do naszego miejsca. No i pokażę Wam, gdzie dzisiaj idziemy. I słuchajcie, ta restauracja to jest sushi, ale nie takie zwykłe sushi, dlatego że w tej restauracji płaci się raz, a można jeść ile się chce. I nie jest to bufet, tylko zamawia się za pomocą tableta do stolika. I muszę Wam jeszcze powiedzieć, że tak, tutaj się znajduje, widzicie, ta restauracja, do której my dzisiaj idziemy. A teraz przekręcę kamerkę, bo po drugiej stronie, e, po drugiej stronie ulicy, nie wiem, czy to będzie widać, gdzie jest mój palec, tutaj jest druga restauracja, która działa dokładnie w tym samym systemie, czyli również płacicie raz i później jecie co chcecie. Dobra, wchodzimy do środka i zaraz Wam też oczywiście powiem, ile, ile taka kolacja kosztuje. O, nawet Wam pokażę, co będę gadać. I to wygląda tak, słuchajcie, że jeżeli chodzi o obiad, to czternaście dziewięćdziesiąt za osobę, dziewięć dziewięćdziesiąt za dziecko. Jeżeli chodzi o kolację, to osiemnaście dziewięćdziesiąt za osobę, dziesięć dziewięćdziesiąt za dziecko. No i tak to wygląda. Piątek, sobotę i niedzielę i w dni wolne jest dodatkowo jeden euro dodatkowo do tej ceny, tak, do tej ceny, której tutaj mamy za osobę dorosłą. Także tak to wygląda. Wchodzimy już do restauracji. Antek już poszedł zająć miejsce i siedzi tam gdzieś daleko. Dobra, także wchodzimy. <laughs> Siedzimy już przy stoliku. No i zaraz Wam pokażę, jak to tutaj wszystko funkcjonuje. A mianowicie wygląda to tak. Zobaczcie, w ogóle restauracja jest na razie pusta, dlatego że oczywiście przyszliśmy tutaj wcześniej, żeby sobie zająć stolik, tak wiadomo. <laughs> No i słuchajcie, funkcjonuje to tak, że na każdym stoliku jest tablet, tak? Mamy tutaj różne, różne stoliki, tak, dla bardzo wielu różnych grup, tak, też osób. No i funkcjonuje to tak, że mamy tablet i mamy sobie tutaj różne obrazki, także nie ma problemu nawet dla osób, które na przykład po portugalsku, tak, nie mówią, dlatego że po obrazku można sobie mniej więcej <laughs> zobaczyć, co się będzie zamawiało. No i można sobie zamówić oczywiście tak, przystawki, mamy później sashimi, później mamy też na przykład, nie wiem, jakieś różne sushi, tak, no mnóstwo, mnóstwo rzeczy jest do wyboru, do koloru. Jeżeli chodzi o ym, picie i deser, no to nie jest to wliczone w cenę, tak, czyli do tej ceny, jak sobie jeszcze coś tam do picia zamówicie, no to jeszcze trzeba będzie do, dodatkowo za to zapłacić. Natomiast wybór jest tutaj, powiem Wam szczerze, ogromny, no i można sobie zamawiać wszystko, co się chce, ile tylko razy się chce. Także e, widzicie, tak to wygląda. My zaraz zrobimy zamówienie i pokażę Wam, jak też te rzeczy wyglądają, jak już przyjdą do stolika. Natomiast jeszcze jedna rzecz, którą chcę powiedzieć. A, parę rzeczy. Pierwsza rzecz. Zobaczcie, jaka to jest wspaniała restauracja dla introwertyków. Jeżeli jesteś introwertykiem, nie chcesz z nikim gadać, przychodzisz do stolika, siadasz sobie po obrazkach, wybierasz co chcesz <laughs> i sobie po prostu siedzisz i jesz. E, natomiast co chciałam Wam powiedzieć, jeżeli przyjedziecie do Portugalii i chcielibyście do takiej restauracji przyjść, no to zróbcie to y, wcześniej, żeby właśnie y, nie czekać. I co jeszcze chciałam powiedzieć, co zapomniałam? Już sobie przypomniałam, co chciałam powiedzieć wcześniej, dlatego że pewnie jak się domyślacie, jak ta restauracja się zapełni, no to ciężko jest, żeby później ktoś z takiej restauracji wyszedł, tak? Bo jeżeli możecie sobie jeść do woli, tak? Raz zapłacone, wiadomo, każdy normalny człowiek, znaczy normalny, no wiadomo, większość z nas przyjdzie i musi się najeść po prostu dosyta, tak? E, wiadomo, jak to wygląda, więc jeżeli mm, po prostu przyjdziecie do takiej restauracji, nie wiem, o dziewiątej wieczorem, no to prawdopodobnie ona będzie pełna. No i zanim te wszystkie osoby się najedzą i wyjdą, no to naprawdę możecie po prostu bardzo, bardzo długo czekać, tak? Także jeżeli przyjeżdża, przychodzicie do takiej restauracji, to albo zarezerwować sobie miejsce, chociaż nie zawsze takie restauracje mm, pozwalają na rezerwację i po prostu wchodzą osoby, które przyjdą wcześniej, tak? Nie ma, nie ma opcji rezerwacji, chyba że jest to na przykład duża grupa. Inne pozwalają, tak? Także to zależy również y, oczywiście od restauracji, y, jak to wygląda, natomiast no, trzeba mieć to na uwadze, że to się po prostu może zapełnić, no i się tak nie odpełnić <laughs> bardzo szybko. Gdyby ktoś myślał, że w takiej restauracji można jeść tylko ryby i tylko sushi, no to słuchajcie, tak nie jest. Chociaż to oczywiście zależy od tego, do jakiej restauracji pójdziecie, bo w jednych jest większy wybór, w drugich jest mniejszy. Powiem Wam, że w tej, w której my jesteśmy tutaj, no to naprawdę każdy znajdzie coś dobrego, dlatego że jest tu mnóstwo różnych rzeczy. No i oprócz takich, tak, sushi, krewetek i takich przeróżnych rzeczy z tym związanych, mamy też inne rzeczy, które bym chciała Wam pokazać, bo rzeczywiście nie we wszystkich restauracjach coś takiego znajdziecie. Na przykład, jeżeli nie lubicie ryb, a lubicie mięso, no to oczywiście możecie sobie zamówić na przykład kurczaka, tak? Tutaj jest na przykład, widzicie, kurczak. Wygląda zresztą trochę jak nasz taki kotlet, kotlet taki, wiecie, z kurczaka, tak? Z piersi kurczaka. Tutaj też jest na przykład kurczak. Tu są przeróżne, przeróżne krewetki, ale zobaczcie, że na przykład też jest tutaj, jest na przykład wieprzowina, wołowina, to jest wołowina, a to jest na przykład królik, nawet mają tutaj królika, także mają też, no tutaj są już desery, mają też takie różne rzeczy, które właśnie jeżeli nie lubicie O, czy na przykład kaczkę mają też, można sobie zamówić kaczkę. Także mają takie różne rzeczy, nawet nie dla miłośników sushi, czy nie dla miłośników ryb, każdy coś dobrego sobie tutaj znajdzie. A, jeszcze Wam powiem tak, na przykład te maki, to jest dobry wybór, to znaczy dobry wybór. To jest dobre, tak, to jest takie jakby, wiecie co, na przykład to, to jest robione z, czekajcie, bo tu palec mi ucieka, to jest alga nori, a to jest um, takie jakby... To jest zrobione z jajka, tak? I w środku jest ryż i są, jest na przykład można sobie zamówić z, z krewetkami, tak? Na przykład o, tutaj mamy z tuńczykiem i tak dalej. Natomiast tutaj jest dużo ryżu. Także ja powiem Wam szczerze, takich akurat rzeczy Wam nie polecam, jeżeli chcecie zjeść, jeżeli chcecie popróbować różnych rzeczy, dlatego że po prostu zapchacie się tym, tym ryżem, wiecie, <laughs> i po prostu później nie będziecie mieć brzucha już na kolejne przysmaki. Tak samo na przykład, jeżeli ktoś lubi, oczywiście, ale też nie polecam na przykład Wam jeść yy, czego, gdzie tutaj jest jako, jakieś rzeczy. Są, mają tutaj czasami takie, wiecie, makarony i tak dalej, no tym też się człowiek zapcha, no i później nie jest w stanie już spróbować niczego innego, no ale jeżeli ktoś lubi, no to wiadomo, że sobie oczywiście może zamówić, tak? Wolny kraj, <laughs> także można robić co się chce. O, widzicie, takie o, bo tego dużo przynoszą, wiecie, dużo jest tych klusków i tak dalej takich, więc, więc można się tym zapchać. O, jest też roż, roż, arroz, arroz i czyli ryż. Um, można sobie do tego wszystkiego domówić, także widzicie, tak to wszystko wygląda. Nawet są takie pierogi trochę przypominające nasze polskie, ale nie do końca. <laughs> One chyba są z mięsem w środku. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Jeszcze Wam pokażę, jak wygląda e, sprawa, jeżeli chodzi o... A, tutaj są lody, są wliczone w cenę nawet. O, myślałam, że nie są wliczone, a patrzcie, a w tej restauracji są. No widzicie, super. Można sobie zamówić sangrię, na przykład sangria taki duży, taki duży dzbanek kosztuje szesnaście euro albo dwanaście, tak, bo to zależy, z czym sobie chcecie zamówić. Jeżeli chodzi o jakieś napoje, no to Coca-Cola na przykład dwa dwadzieścia, tak, nie wiem, co tu jest jeszcze, piwo sobie można zamówić, portugalski Super Bock kosztuje dwa trzydzieści. No i oczywiście można sobie zamówić też piwo lane, piwo takie większe, nawet jest sake, herbatki można sobie oczywiście zamówić i wino. Najtańsze wino dziesięć euro, a najdroższe ile będzie? Tutaj jest trzydzieści osiem, czterdzieści dziewięć, no są po trzynaście, po dwanaście, no przeróżne, przeróżne rodzaje, także każdy coś dla siebie myślę, że będzie w stanie ym, wybrać. I są jeszcze takie małe wina po trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów, także jakbyście nie chcieli całej butelki, no to oczywiście można, o, jest szampan nawet za sto euro. Antek, zamawiamy?
Nie.
Nie, <laughs> nie chcesz zamówić? <laughs> Nie, my zamówiliśmy, słuchajcie, wodę, którą Antek sobie całą ukradł dla siebie, ale myślę, że się podzieli ze mną, prawda? Podzielisz się. No i do tego mamy wino, ym, wino, które jest z winem z Douro. I właśnie tak sobie będziemy siedzieć i czekać na nasze pyszne rzeczy. O, na stole znajduje się jeszcze sos sojowy, sos taki słodko-kwaśny, no i pojemniczki, do których sobie można to wszystko ponalewać. E, no i tak to wygląda przynajmniej na chwilę obecną.
Przynieśli nam już grzyby. No i mówię do Antonia, weź tego nie jedz, bo ja tutaj chcę zrobić piękne ujęcie, jak tutaj wszystko w ogóle ładnie wygląda. A on stwierdził, że już jest, nie wytrzyma i musi zjeść. Także bardzo mi przykro, ale takich przepięknych ujęć nie będzie, dlatego że Antek po prostu musi zjeść to, co przychodzi na stolik i nie jest w stanie chwili poczekać, no nic. Także tak, pokażę Wam, jak te grzybki nasze wyglądają. Wyglądają jeszcze przed ruszeniem, tak? Proszę, Antonie, możesz jeść, możesz.
Głodny, więc ci zjem.
No głodny jesteś, ja wiem. Tak, także Antek jest y, głodny. Poczekamy, może szybciej inne rzeczy przyniosą, zdążę nagrać, zanim wszystko zje. Muszę Wam powiedzieć, że grzybki są pyszne. Naprawdę przepyszne. Takie w takim sosie słodko-kwaśnym. Super. Mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzało, że przeżuwam albo przełykam ślinę. Niektórzy pisali pod tymi filmikami wcześniejszymi, że im to przeszkadzało. Taki mam mikrofon, nic nie poradzę. Obrigada. Przyszła jedna z lepszych rzeczy, znaczy z lepszych, którą ja uwielbiam, czyli zupa miso, która jest po prostu przecudowna i mm, nie wiem, czy kiedyś próbowaliście, ale jeżeli nie próbowaliście, to Was zachęcam. Ta zupa, słuchajcie, wygląda tak. Wygląda to tak. W środku są algi, jest tofu, no i ta zupa jest robiona na bazie pasty miso i jest prze, przepyszna. Także polecam Wam serdecznie. Mm. Mm, to... Kolacja zjedzona, talerze puste, a brzuchy pełne. Także jesteśmy naprawdę <laughs> bardzo zadowoleni. I ciekawa jestem Waszej opinii. Co sądzicie na temat takiego typu restauracji? Czy w Polsce w ogóle też są takie restauracje? Czy Wy, będąc w Portugalii, do takiej restauracji byście przyszli? Natomiast ja muszę Wam powiedzieć, że Wam serdecznie polecam. Szczególnie jeżeli jesteście osobami, które lubią sobie popróbować różnych rzeczy i lubią sobie pomieszać różne smaki i nie są, nie boją się tak smaków, nie boją się próbować nowych rzeczy. My, słuchajcie, jesteśmy w restauracji w Bradze, która nazywa się tak. Oczywiście to będzie powiększone i pokażę Wam zaraz Na całym ekranie. Gdybyście byli, tak, i oczywiście też zostawię Wam link i adres w, na dole pod filmem. Gdybyście byli, to serdecznie Wam polecam, tym bardziej, że osoby, które tutaj pracują, są naprawdę przesympatyczne i kelnerzy, i kucharze, i właściciele tej restauracji naprawdę są super, także myślę, że będąc w Portugalii możecie tutaj przyjść, posmakować różnych rzeczy, no i bardzo miło też spędzić czas, ale pamiętajcie, tak jak Wam mówiłam, trzeba przyjść wcześniej, bo może się okazać, że po prostu nie będzie stolika, szczególnie w, szczególnie w weekend. Wiecie co, zastanawiam się też jeszcze nad jedną rzeczą. Co w ogóle myślicie na temat cen tutaj w Portugalii, jeżeli chodzi o sushi, jeżeli chodzi o ten typ restauracji? Bo przeważnie w tych restauracjach, tak, które funkcjonują w tym systemie, te ceny są bardzo podobne. I zastanawiam się, czy w Polsce też jest taka możliwość, żeby za taką cenę tak naprawdę zjeść sushi w, no, w takiej, no, w ilości nieograniczonej tak naprawdę, bo możecie w takiej restauracji siedzieć, jeść, jeść, jeść po prostu ile tylko chcecie. I zastanawiam się, czy w Polsce też coś takiego działa i, a jeżeli nie działa, to dlaczego nie działa, a jeżeli em, nie działa, to też czy myślicie, że po prostu w Polsce takie restauracje by zbankrutowały, dlatego że, nie wiem, w Polsce my jesteśmy w stanie zjeść więcej niż w Portugalii. Dajcie znać, co na ten temat myślicie. A ja zabieram Was w jeszcze jedno bardzo fajne, magiczne miejsce. Mam nadzieję, że uda mi się coś tam nagrać i pokazać Wam piękne widoki, mimo że jest noc. Także do zobaczenia za chwilę. Tá, obrigada. Kochani, jesteśmy w miejscu, które nazywa się Sameiro. Jest to sanktuarium Sameiro i jest to jedno no, z najbardziej magicznych miejsc, myślę, w Portugalii. Jest tutaj naprawdę przepięknie i nocą, i dniem. Jest stąd przepiękny widok na Bragę. Nie wiem, czy uda mi się to nagrać, ale postaram się. <laughs> Postaram się nagrać i zobaczymy, czy w nocy też będzie to po prostu na kamerze fajnie widać. Natomiast kiedyś tutaj przyjadę jeszcze w dzień i pokażę Wam, jak to tutaj Przepięknie wygląda, bo powiem Wam szczerze, że naprawdę jest tutaj co zwiedzać. I nie wiem, czy wiecie, ale w tym właśnie tutaj w tym kościele był nasz papież Jan Paweł drugi i nawet zostawił tutaj, jest taka gablotka, która właśnie przypomina o tym, że papież tutaj był i zostawiał, zostawił nawet tutaj parę swoich rzeczy, także pokażę Wam to też, ale teraz ten kościół jest niestety zamknięty, także <laughs> nie, nie da rady. Ale obiecuję, że tutaj kiedyś przyjedziemy w dzień i Wam to wszystko pokażę. Tutaj też obok jest hotel, też nazywa się hotel Jan Paweł drugi w Bradze. Jak sobie wpiszecie, to pewnie znajdziecie bez problemu. Powiem Wam, że jest tutaj mm, dziwnie, bo tutaj w ogóle nikogo nie ma teraz o tej godzinie, jesteśmy sami. No ale to nic, może nam się nic nie stanie. Nie, no bez przesady, może nie. No, piękny, piękny jest ten kościół, naprawdę, jak mi się uda, ale zimno się zrobiło. To jeszcze Wam tak gorąco, weź, proszę Cię.
Nie, gorąco, dużo gorąco.
Zimno jest jak nie wiem co, jeszcze wiatr, bo tutaj jesteśmy na takiej, znaczy wiatr, taki, taki no chłodny, chłodny wiatr, bo jesteśmy na takiej górze. Zresztą zaraz zobaczycie, jaki tu jest piękny widok. O, zimno.
Wszystko free?
To.
Serio?
Mhm.
No jest.
<laughs> Antek twierdzi, że jest mi zimno i nie jestem Polką. No właśnie tak, jestem Polką, ale jestem nieprzyzwyczajona do takiego zimna, takiej wilgoci. Pokażę Wam trochę, co mi się uda, co mi się uda, to nagram. No ale niestety pewnie dużo tego nie będzie tutaj się udało zobaczyć, no bo jest po prostu noc. Ale powiem Wam, że w dzień tu jest tak pięknie, naprawdę przepięknie. No w noc też, ale, ale niestety nie będzie tak tego dobrze widać, jakby to było było, jakby to było było, jakby to było widać w dzień. No ale zobaczcie, nie wiem, czy to zobaczycie na kamerze, ale przepięknie tutaj jest, naprawdę. Gdybyście byli w Bradze, no to jest miejsce, które koniecznie, koniecznie trzeba, um, koniecznie trzeba zobaczyć. I tutaj, słuchajcie, jest przecudowny widok na Bragę. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że na kamerze tego aż tak dobrze nie będzie widać, ale uwierzcie mi, że po prostu to jest miejsce i to jest widok, który zapiera dech w piersiach. Naprawdę jest yy, pięknie tutaj. I jeszcze chciałabym pozdrowić serdecznie Martę i Karola, bo to jest miejsce Sameiro, to jest miejsce, które oni uwielbiają. Także z tego miejsca ślemy serdeczne pozdrowienia dla nich. No i idziemy dalej, bo jeszcze tam widzicie, jak tam, tam nie widać mojego palca, nic nie widać, bo jest za ciemno. Tam dalej są takie schody jeszcze na dół. Ale w ogóle powiem Wam, że to jest dziwne uczucie. Nikogo tutaj nie ma. Żywej duszy. Żywej duszy. Ale można jeszcze znaleźć, widzicie, takie miejsca, gdzie człowiek jest sam.
Ale uczucie jest dziwne. Okay. A nie, ktoś tu jest, bo widzę, że telefon jest. Także ktoś tutaj siedzi, także spoko, nie jesteśmy sami. Czy to dobrze, czy źle, to też nie wiadomo. Ale nie, no myślę, że nie jest źle. Dobra, teraz jest ciemno, trzeba... W tym właśnie momencie się potknęłam o schodek, dlatego że było tak ciemno. No i niestety przez przypadek wyłączyłam nagrywanie i nie zdążyłam się z Wami pożegnać. Także żegnam się teraz. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki!